Dopóki śmierć was nie rozłączy. To określenie ostatnimi czasy traci na znaczeniu. Teraz coraz częściej małżonków rozłącza sędzia i dwóch ławników w postępowaniu rozwodowym. Jeżeli myślicie o tym, żeby wszcząć takie postępowanie i zrobić to skutecznie, to dobrze trafiliście. Zapraszam do oglądania dzisiejszego filmiku. Jak zaczynamy? Jak każde pismo urzędowe lub procesowe, wskazaniem miejscowości i daty sporządzenia. Następnie musimy to pismo zaadresować. Wyłącznie właściwym do prowadzenia spraw rozwodowych jest sąd okręgowy, najczęściej sąd właściwy według ostatniego miejsca zamieszkania małżonków. I tam z reguły kierujemy ten pozew. Potem wskazujemy strony postępowania. Powódkę lub powoda to są osoby, które inicjują postępowanie sądowe. Wskazujemy imię, nazwisko, adres oraz numer PESEL oraz pozwanego, drugiego małżonka. Imię, nazwisko, adres. Bez PESEL. Często jest tak, że te adresy są tożsame, bo bardzo często strony mieszkają pod tym samym adresem. Natomiast tutaj akurat dla tego przykładu przyjąłem dwa różne fikcyjne adresy. Potem tytuł pisma, pozew o rozwód. Nic bardziej dobitnie nie potwierdzi, jaki jest charakter tego dokumentu i musimy wskazać, jakich efektów spodziewamy się po złożeniu takiego pozwu. Następnie wskazujemy żądania. Co to są żądania w pozwie o rozwód? No przede wszystkim to najważniejsze, rozwiązanie związku małżeńskiego. Wskazujemy strony tego związku małżeńskiego, wskazujemy, kiedy został zawarty związek małżeński i w jakim urzędzie stanu cywilnego jest zarejestrowany. Co bardzo istotne w tym przypadku musimy również podkreślić, iż chcemy rozwodu bez orzekania o winie stron. Jeśli mamy dzieci, powinniśmy wskazać, jakie są nasze oczekiwania w zakresie wykonywania władzy rodzicielskiej i w zakresie pobytu małoletniego. Jeśli chodzi o pobyt, mamy do wyboru dwie możliwości. Albo że dziecko będzie z jednym z rodziców na stałe przy określonych kontaktach drugiego rodzica, albo mamy do czynienia z możliwością opieki naprzemiennej. O tych możliwościach będę mówił przy okazji innych filmów. Alimenty to również wtedy, kiedy mamy do czynienia z dziećmi. Musimy określić w tym pozwie, jakich alimentów oczekujemy w związku z ponoszeniem kosztów utrzymania dziecka. Jeżeli mamy do czynienia z opieką naprzemienną, to wówczas kwestia alimentów w zasadzie odpada. Ustalenie kontaktów pozwanego z dzieckiem lub powoda to tak naprawdę nie jest powiedziane. Natomiast dla potrzeb tego filmu jakiś przykład musimy wskazać. Te kontakty mogą być uregulowane w odrębnym porozumieniu rodzicielskim i wówczas ta część nie jest w ogóle potrzebna.
Jeśli chodzi o kwestię korzystania z mieszkania, no w przypadku kiedy małżonkowie mieszkają razem i nie mają możliwości, aby zamieszkać osobno, wówczas sąd będzie dodatkowo badał kwestie związane z ustaleniem, w jaki sposób mogą korzystać z tego mieszkania w dalszym ciągu wspólnie. Jeżeli sytuacja wygląda w ten sposób, że jeden z małżonków się już wyprowadził, ten wątek również będzie przez sąd pominięty. Podział majątku wspólnego. W sytuacji, kiedy macie zgodę, kiedy małżonkowie są zgodni co do tego, jaki jest skład tego majątku i jak chcą go podzielić, mogą w takim postępowaniu również wnioskować o ten podział. Jeżeli to będzie zgoda i sąd uzna, że żadna ze stron nie ucierpi poprzez uwzględnienie takiego wniosku, wówczas na jednej rozprawie ten podział może nastąpić. Jeżeli natomiast będzie jakikolwiek spór co do składników majątkowych, co będzie wpływało na czas trwania postępowania rozwodowego, sąd w ogóle nie będzie tego rozważał. Dodatkowo musimy wskazać, jak w każdym pozwie, czy miało miejsce postępowanie mediacyjne, jeśli nie, to dlaczego i jakie skutki ta mediacja przyniosła. Następnie uzasadniamy swoje roszczenia. Zasadniczo to uzasadnienie musi polegać na przekonaniu sądu co do najważniejszych kwestii związanych z rozwodem, czyli że nastąpił trwały i zupełny rozpad pożycia małżeńskiego, małżonkowie już nie współżyją i nie prowadzą wspólnego gospodarstwa domowego, jest zgoda małżonków co do tego, aby orzec rozwód. To są dwie bardzo istotne rzeczy, bez których nie będzie rozwodu. Dodatkowo, jeżeli mamy małoletnie dzieci, sąd również musi dojść do wniosku, że nie ucierpi na tym rozwodzie dobro małoletnich dzieci. Bardzo dobrze jest przygotować dla potrzeb takiego postępowania porozumienie rodzicielskie, z którego będzie wynikać, że rodzice są zgodni co do tego, jak ma wyglądać w dalszym ciągu proces wychowania dzieci, jak mają wyglądać kontakty rodziców z dziećmi i jakie czynności wymagają zgody obojga byłych małżonków, obojga rodziców, a jakie czynności może wykonywać rodzic, u którego dziecko ma stałe miejsce zamieszkania. Jeżeli jest również wola podziału majątku, wówczas tą wolę również trzeba zamanifestować w ten sposób, żeby wymienić cały majątek małżonków z jego wartościami i wskazać, jaki ma być ten podział. Z reguły podkreślam, że w przypadku rozwodu bez orzekania o winie uzasadnienie takiego pozwu powinno być formułowane w sposób jak najbardziej stonowany i delikatny, tak żeby nie budzić niezdrowych emocji z drugiej strony. Widywałem pozwy rozwodowe, gdzie wprawdzie żądanie Dotyczyło orzekania bez orzekania o winie, natomiast w samym uzasadnieniu następowało wylewanie tak zwanych pomyj na drugą stronę i ta druga strona często ze względów ambicjonalnych i emocjonalnych nie była w stanie zaakceptować takiego rozwiązania i wchodziła w spór. Dlatego apeluję tutaj, aby tego typu pozew, jeżeli naprawdę chcecie pozwu bez orzekania o winie i naprawdę chcecie jak najszybciej i najbardziej sprawnie zakończyć postępowanie sądowe, warto jest jednak zważyć te słowa, a nawet konsultować treść pozwu z drugą stroną, zanim się go złoży do sądu. Tak, żeby nie weszły tutaj w grę emocje, które mogą tylko i wyłącznie to wszystko skomplikować. Na samym końcu podpis strony, który składa pozew. Potem dołączamy potwierdzenie opłaty sądowej w kwocie sześćset złotych, która jest wnoszona na rachunek bankowy sądu, właściwego sądu okręgowego, odpis skrócony aktu małżeństwa w oryginale, odpisy skrócone aktów urodzenia dzieci, jeżeli oczywiście są. Jeżeli jest porozumienie rodzicielskie, to również składamy to porozumienie. Teraz już wiecie o tym, jak napisać prosty pozew rozwodowy bez orzekania o winie. Bardzo istotnym jest w tym postępowaniu, aby oboje małżonków byli zgodni co do tego, że tej winy nie chcą. Wówczas jest duża szansa, żeby zakończyć to postępowanie na jednej rozprawie i szybko cieszyć się nowo uzyskaną wolnością. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wyglądają sytuacje w bardziej złożonych sprawach, kiedy jest kwestia sporna co do winy, alimentów, miejsca pobytu dziecka lub władzy rodzicielskiej, zapraszam do kolejnych filmów z tego podcyklu dotyczącego rozwodów. Bartłomiej Owczarek, adwokat na co dzień.